Psyt, Maciorka.
Nie?
Widzisz te po prawej stronie chrr, smaczki?
Tak, widzę. A co?
To przynieś mi je. To zrobimy balangę smaczków.
Okej, no.
Dobra? Dobrze, dobrze. To teraz mi wsyp tam do miski, a ty sobie weź całe jedno pudełko, dobra?
Dobra.
Dobra, żeby świnka to sypowała. No i teraz je włóż. Teraz je włóż. Do, dobrze, teraz mi je daj.
Dobra. Już ci daję.
Dobra. Z tobą interesy to czysta przyjemność.
Dzięki za pudełko! <laughs>